A teraz obiecałem nagrać filmik, jak wyglądają moje piece. Ten zgazowujący i hajnówka po kilkunastu paleniach. Na dole komora dopalająca. Od góry tam czyszczę popiół. Tu se wpadam. Haczyczkiem takim wyciągam, czy tak, czy tak pod skosem. I teraz komora widać jest prosta, ale tak, żeby płomień skierować do kanału i do hajnówki, stosuję takie cegły szamotowe, które paliłem 2 dni temu i są jeszcze ciepłe. Nie, nie patrz, ale nie są zimne. I tak powstaje. O. I tak jest skierowany płomień z góry. Idzie po tych cegłach szamotowych i idzie prosto do kanału, a kanałem pod spód do hajnówki. Tu chociaż w drzwiczkach mam cegłę szamotową, jednak ona jest za mało, dlatego tu jeszcze z przodu wkładam dodatkową cegłę. O, taką szamotową. Włożę na chwilę. O tak. I teraz jest założoną drugą cegłą, czyli jedna szamotowa, druga w drzwiczkach. I wtedy zakręcam. Odkładam. Teraz jak wygląda piec po kilkunastu paleniach tego sezonu. Może kilkadziesiąt, a nie więcej niż 20. I jak wcześniej mówiłem, do połowy pieca, czyli na spód, tu, na środek palnika, układam drewno niesezonowane, ale takie suchsze, bo z kwietnia. Natomiast drugie jest niesezonowane z sierpnia i kładam po bokach i u góry. Drzwiczki po takim niesezonowanym drewnie, czyli kilkumiesięcznym, no i z kwietnia to trochę dłuższym, wyglądają tak. Tu żadnej smoły nie ma. Tu smoły żadnej nie ma. I teraz zobaczmy, jak wygląda sufit. Stawię sobie lampkę. O tak. I tak, tu coś jest takie, widzimy. O, Tutaj to nie jest smoła. To jest taki nalot. Żadnej smoły. Tu jest czysta blacha. Nawet ta rura wyzera zero smoły. O, kurz leci tylko. A to jest czysta blacha. Tu jak mam drzwiczki od krótkiego obiegu, tu specjalnie zrobiłem, żeby smoła się ściekała, ale jak widać, żadnej smoły tu nie ma. Jest jakiś nalocik, pyłek taki po rogach. O, tam u góry ładnie widać. Nie ma żadnej smoły, czysta, żywa blacha. U góry coś się łuszczy, o takie coś, ale to nic. Czyli można teoretycznie i praktycznie na spód suche, na wierzch mokre. Teraz zobaczymy, jak wygląda w środku moja hajnówka. Czyli tak, to są drzwiczki. Muszę ich ściągnąć. O, ściągnę też kilkanaście razy palone, nie zaglądane. Tutaj mam te drzwiczki. Coś tu za bardzo razi. O. Tu mam jeszcze uszczelnione wełną, żeby mi się tam coś nie wydymało. A przede wszystkim, żeby mi nie grzało drzwiczek. Ściągam wełnę i podświetlmy, jak wygląda środek <coughs> hajnówki. Kurde, słabo ostrość, może tak. Tak słabo. O, jeszcze. Tutaj mam cegłą wyłożony tę hajnówkę po bokach. Tutaj jedna zakryte, ponieważ jak widać w środku są porobione kanały z jednej strony i z drugiej strony. <clears throat> Wyjmiemy jeszcze resztę cegły. Tu wyciągam pouszczelniane. Wyjmę tę cegłę. Zobaczymy, co się dzieje.
Widzimy, widać, zaczyna być kanały. Teraz co jest na piecu? Ruszę ręką. No jakaś sadza jest. Sadza, ale to nie jest smoła. To jest tylko o, po prostu się dopalało i się trochę taki nalot zrobił czarny. Natomiast dalej rozmierzmy, jak dalej wygląda moja hajnówka. O, czyli tu mam trochę sznura uszczelnionego, na drzwiczki nie szło. No i to wszystko jest rozbieralne. Tu sobie postawię po kolei. Trochę takie odpadowe te szamotki. Tak. Tu jest kanał. I tam idzie teraz do środka. Tu jest cegła. I w środku i wygląda tak. Jeszcze. Widać? Tak. Jeszcze dalej wyjmę, bo to tak samo układałem. I tu jest na razie też szamotka i zrobiona, ale grubsza jakoś taką miałem. Tu jest jeszcze kawałek. Ułożę. O tak. Trochę jest tej szamotki. Są takie cegły szamotowe, troszkę inne. O, takie były. O, i teraz już dostałem się do rusztu. Czyli widzimy, tu jak idzie spod rusztu płomień, to on idzie kanałem. Idzie kanałem na prawo, znaczy na lewo i na prawo. Żeby nie szedł środkiem pieca, żeby mi nie grzał środka pieca. To jest po kilkunastu paleniach. Tutaj zobaczmy, co się dzieje. O, przyjadę.
Przejadę po ściance, no, która po wilgotnym drewnem powinna być smoła. To nie jest smoła, tylko taki pyłek. No to chyba trochę taki posmolone, ale tutaj nie ma żadnej smoły, tylko taka brudne. No, troszkę trochę nalotu widzimy jest na tych rurach, które są w hajnówce z tyłu. Nalot jest jakiś. A, z popiołu trochę, ale o, przetrę ręką. Przetnę ręką. I tu nie ma żadnej smoły, tylko jest żywa rura. Tu też żywa blacha. Jak się popatrzy, tu nie ma nic. Góra też. Jest trochę popiołu, troszkę podciągnęło, ale to tylko nie trafiło do komina, bo tu jest na razie pierwsza ścianka, tam są jeszcze dwa kanały pionowe. To ten, jak gdyby cząstki stałe nie mają prawa dotrzeć do wylotu komina. I na tym tak jest, czyli hajnówka jest, mamy czystą blachę. Tu jest trochę zasmolona, ale tu żadnej żywicy nie ma, nie ma nic. Jak się przyjedzie ręką, to o, czysta blacha z jednej strony, od środka wszędzie. Rurki czyściutkie, a kiedyś, jak miałem, to normalnie smoła na nich była. To też nie jest tylko taki. Czyli tu trafia czysty płomień. No wiadomo, coś tam jeszcze przy rozpalaniu, szczególnie przy końcu, troszkę ten płomień jest troszkę nie taki i może tu lekko się taka sadza delikatnie usadzać. A to nie sadza, nie, coś jest ze spalania. Natomiast tutaj, jak widać, żywa blacha, czekajcie. Tak wygląda. I dla niedowiarków, że palenie mokrym, niesezonowanym drewnem, czyli 3-4 miesięcznym, w piecu musi być smoła. Tu nie ma zwykłej smoły. O, z tego względu, że ten piec zgazowujący nie ma płaszcza wodnego, który by chłodził tą komorę i wytwarzał smołę. Tu teoretycznie też powinna być smoła, a praktycznie nie ma żadnej smoły, tylko jest no. I teraz tak, te kanały tak jak były, trzeba ustawić z powrotem. Czyli tutaj idzie kanał, tam zatkany jest, tylko idzie na boki, żeby po tej ściance szło i po tej z góry ustawione i cały środek zastawiony szamotem.
No, tyle.